Dobrze, witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy, w którym pojeździmy uśmiechniętym samochodem memem, czyli Renault Twingo. Jest to Twingo nie byle jakie w wersji Initiale Paris, z końca praktycznie produkcji dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy, jakoś tak, ale o czym porozmawiamy? Nie będziemy rozmawiać o głupich wymysłach, że to jest skradziony prototyp Beskida, bo wydaje mi się, że zostało już wszystko powiedziane na ten temat i wiadomo, że to nie jest Beskid. I to, że Polacy pracowali nad samochodem jednobryłowym w latach osiemdziesiątych nie jest niczym niesamowitym i na pewno nie byli jedyni. Jest to projekt francuski, jest to projekt francuski, który zaczął się jako, prawda, tego podpierdalanie pieniędzy z państwowej kasy. Jako że Renault należało, chyba nadal należy w dużej mierze do państwa francuskiego, powstał rządowy projekt samochodu jednobryłowego ekonomicznego. Nazywał się to on Eco dwa tysiące i w pierwszej właśnie, że tak powiem, transzy tego projektu stworzono prototyp Renault Vesta. Między osiemdziesiątym pierwszym a osiemdziesiątym czwartym trwały te badania. Potem jeszcze w ramach podobnego projektu powstało Renault Vesta dwa. Chodziło o to, żeby były jak najmniejsze opory aerodynamiczne, jak najniższe spalanie, et cetera, et cetera. I dopiero w osiemdziesiątym siódmym, osiemdziesiątym ósmym to przerodziło się w projekt W sześćdziesiąt. Jeśli dobrze pamiętam, ów projekt W sześćdziesiąt miał być tak naprawdę minivanem, czyli ten samochód miał być minivanem zastępującym Renault cztery. Tak też się nie stało. Finalnie wprowadzono projekt X zero sześć, który docelowo miał być, z tego co pamiętam, mam nadzieję, że nie pierdolę straszny głupot, jak pierdolę, to tutaj napiszę, czy, czy pomyliłem oznaczenia. Więc X zero sześć miało dopiero doprowadzić do powstania prawdziwego Renault Twingo pod koniec lat osiemdziesiątych. Samochód zaprezentowano, żebym nie skłamał, w dziewięćdziesiątym drugim, a w dziewięćdziesiątym trzecim tak naprawdę poważnie rozpoczęła się sprzedaż. Między, w międzyczasie już na etapie projektu W sześćdziesiąt, nie, jeszcze nie Vesty, a W sześćdziesiąt z Vesty korzystano głównie z doświadczeń pod kątem aerodynamiki, rozwiązań konstrukcyjnych, tego jak upchnąć silnik, żeby zachować jak najwięcej miejsca i tak dalej. Natomiast z W sześćdziesiąt, e, przeniesiono ten pomysł, by samochód miał taką sympatyczną mordkę, żeby klienci chcieli go kupować, będą patrzyli jakby na przyjazną twarz. Między W sześćdziesiąt a X zero sześć zmieniła się koncepcja, postano-, postawiono na jednobryłowego, ale nie minivana, tylko po prostu samochodzik miejski. Generalnie Twingo utrzymało się w produkcji bardzo, bardzo długo tak naprawdę, bo od dziewięćdziesiątego trzeciego aż do dwa tysiące siódmego. Po drodze miało chyba dwa albo trzy liftingi, chyba przy drugim wyszła ta wersja Initiale Paris.
No właśnie, był to na tyle udany projekt, że pomimo upływu lat dalej trafiał w gusta klientów, między innymi dzięki lepszemu wyposażeniu niż powiedzmy przed latami dziewięćdziesiątymi, bo nie zapominajmy, że tak naprawdę do lat dziewięćdziesiątych koncepcja luksusowego samochodu, e, luksusowego oczywiście w cudzysłowie, samochodu miejskiego była prawie nieistniejąca. Wtedy rozpoczęto wchodzi-, wprowadzać nowy produkt, jakim było nie turbo proste i najtańsze jak się da auto miejskie, a zaczęto je doposażać, dodawać skóry, klimatyzację i różne inne takie fajne bajery, prawda, szmery. Wcześniej ludzie mieli niewystarczającą liczbę pieniędzy najczęściej, kiedy kupowali małe auto i dopiero powoli w siedemdziesiątych, osiemdziesiątych te samochody stawały, stawały się samochodem w domu dodatkowym, do poruszania się blisko, po mieście, łatwiejszego parkowania, bo po prostu wcześniej samochodów w Europie było mniej i temat parkowania nie był tematem tak trudnym. Temat mieszczenia się w mieście i tak dalej. I dopiero w tych osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych to zaczęło być tematem, więc odpowiadając na potrzeby rynku powstały takie właśnie samochody jak lepiej wyposażone Renault Twingo, em, Lancia, jeśli dobrze pamiętam, Y dziesięć i tak dalej i inne takie fajne rzeczy. A teraz obejrzyjmy sobie ten samochód z zewnątrz. Kiedy patrzymy na ten samochód z zewnątrz, trudno nie zwrócić uwagi przede wszystkim na jedną rzecz, na którą zwró-, jakby zwrócił uwagę designer, czyli to, co było w sumie nowe w tamtych czasach, że samochód miał mieć front przypominający twarz, taką sympatyczną twarz, uśmiechniętą, radosną, nieco taką dziecięcą, bo ma takie du-, światła duże, a dzieci mają duże oczy w stosunku do głowy, et cetera, et cetera. No i tu mamy taki faktycznie uśmieszek, oczka. Przez to ten samochód stał się memem. Generalnie dlatego uśmiechnięte Renault Twingo stało się memem. I można powiedzieć, że oni w dziewięćdziesiątym trzecim przez przypadek zrobili mema, zanim jeszcze memy w ogóle <laughs> istniały. Co by nie mówić, jest to bardzo udany design, jak na lata, y, dziewięćdziesiąte, nowoczesny. No i oczywiście wiadomo, to jest, y, kradziony polski projekt. No, tak, takie pierdolenie, nie jest to ani trochę polskie. A to, że my też pracowaliśmy nad nadwoziami jednobryłowymi, to nie jest tak, że tylko my pracowaliśmy nad nadwoziami jednobryłowymi. Francuzi pracowali nad nimi już od dziesięciu lat, więc tak naprawdę i wiele innych firm również wtedy pracowało nad podobnymi nadwoziami. Teraz tak, z zewnątrz, poza tą mordką uśmiechniętą, możemy zobaczyć tutaj wspaniałe oznaczenie initiale Paris, alufelgi. Tutaj taka ciekawostka, chociaż też stosowana przez Fiata w w tamtych czasach, klamka, która nie jest do końca klamką, a takim bolcem ukrytym na końcu drzwi. No i z tyłu te takie bulwiaste tylne światła, w miarę ładnie wykonana klapa. Nie wygląda to generalnie źle, jest to bardzo takie sympatyczne, żeby podkreślić tą sympatyczność, nawet znaczek tutaj jest taki, jakby go rysowało trochę dziecko w przedszkolu, kurwa. Także jeśli chcecie być bardzo dziecinni jeżdżąc samochodem, to to jest idealny samochód, żeby poczuć się jak dziecko, co nie jest wcale takie złe, bo ile można być starym jebanym, zrzędzącym zgredem takim jak ja. No i z zewnątrz jeszcze tutaj charakterystyczne trzy wloty powietrza.
Do kabiny, oddzielone od silnika, do których mi teraz niestety jebie olejem, ponieważ chyba coś się zjebało. No i charakterystyczna wycieraczka na dwóch przęsłach, pojedyncza, ale taka, żeby się nie była sztywno przymocowana jakby w jednej osi, żeby mogła lepiej pokrywać całą szybę i ją lepiej czyścić. No, zobaczcie, jaka fajna wycieraczka. Konsekwentnie kulkami jest tu wszystko. Kulką jest nawet tutaj, jak widać, lusterko boczne. W ogóle dzisiaj nie będę leniwym kurwiem i skalkuluję O C na samochód, którym jeżdżę, czyli na potężne Twingo. Nie chcę mi się już wam mówić, że o, zobaczcie, fajna oferta, no całkiem fajna, ja też mam dość dobre O C generalnie, ale to, że ja tak mam, to nie wiem, wy sprawdźcie sobie sami. Macie tutaj link w opisie, po chuj wam o tym mówię. Ktoś jeszcze nie pamięta, macie tutaj w tym linku minus sto pięćdziesiąt złotych cashbacku, jeśli wam się spodoba to O C lub A C lub cokolwiek sobie będziecie chcieli tam kupić. Macie tutaj porównywareczkę, na której dostajecie minus sto pięćdziesiąt złotych cashbacku z linku, czyli minus mniej o sto pięćdziesiąt złotych mniej niż widzicie na ekranie, jak skalkulujecie, jak wam się spodoba. Także kalkulację można tam sobie zrobić, nie wiem, wydaje mi się, że już słyszeliście. Tak, każdy z was, jeśli się zdecyduje na to O C i je kupi, dostanie zarówno es em esem, jak i na mailu link polecający. No i macie sobie ten link, wysyłacie go, no i jeśli skorzystają, to wy możecie z takich polecanek uzbierać nawet dwa tysiące złotych, jeśli ci wasi znajomi, rodzina kupią też O C, także w sumie spoko. A jak nie spoko, to nie wiem, chuj z tym, wasza sprawa. pięć minut zajmuje kalkulacja. Wnętrze Twingo jeden zawiera bardzo dużo tak zwanych quick and features, zwłaszcza że jest to wersja initiale Paris, initiale Paris, a mamma mia, kurwa, nie ten język, nieważne. Po pierwsze mamy skórzane siedzenia, żeby było poważnie, i mamy dużo wyposażenia takiego jak centralny zamek, elektryczne szyby i inne takie szmery, bajery, a nawet, proszę ja was, klimatyzację. Także jest to bardzo dojebana wersja. No ale dobra, teraz tak, po kolei. Sam design tej deski nie jest może jakiś przełomowy, są to po prostu obłe kształty jak na lata dziewięćdziesiąte zupełnie nowoczesne. Natomiast właśnie te wskaźniki są absolutnie najciekawsze. Zobaczmy zresztą, co się wydarzy, jak go uruchomię i zobaczycie, jak to działa. Za kierownicą znajduje się tylko rząd lampek ostrzegawczych. Nie ma tu żadnych wskaźników poza lampkami ostrzegawczymi, bo wiadomo, hehe, Renault, no to się jebie, <laughs> ale śmieszne. Natomiast to, co nas interesuje podczas jazdy, nie wiadomo po chuj, zostało umieszczone tutaj na środku, żeby dobrze widzieli to pasażerowie. Także tutaj mamy prędkościomierz, stan paliwa, zegarek i główny panel obsługuje się tutaj. Przełączamy sobie zegarek, przebieg, Aktualny, że tak powiem, trip tak zwany, czyli licznik dzienny. I tyle. Tego mamy. Za Chiny Ludowe nie wiem, po chuj tutaj są lampki kontrolne, a tam są wskaźniki, no ale pewnie Francuzi chcieli zrobić coś, żeby było dziwnie. Kumocie, kurwa. Wspaniale, ale to nie jest jedyna ciekawostka, ponieważ ta wersja Initiale Paris ma tutaj, dokładnie w tym miejscu, jeszcze urządzenie do obsługi radia. Zobaczcie, przy kierownicy dwa tysiące drugi, mały samochód miejski, na pewno nie był to jeszcze wówczas żaden standard w żadnym wypadku. Zwłaszcza, że mamy tutaj oryginalne radio z C D i takim bardzo rasowym wyświetlaczem. O, zobaczcie, pięknym. Aha, kodu nie znam, rozkodowało się, nieważne. Skoro już mówimy o takich quirks and features, tutaj mamy już poduszki powietrzne, przynajmniej dwie, a nawet więcej mamy jeszcze w fotelach w dwa tysiące drugim, zamiast tego, także schowek w związku z tym nie jest zbyt duży, mówi się trudno. Dwa cup holdery, też na, jak na dwa tysiące drugi, małe miejskie auto, jeszcze nie standard, zwłaszcza jak na auto, które miało premierę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Popielniczka to wiadomo. Tutaj dodatkowy, średnio praktyczny schowek na pilota do garażu, klucze czy coś. I jeszcze jeden zamykany z piękną inskrypcją Initiale Paris. Jedna ciekawostka w tym takim designie deski jest to o ta kuleczka od awaryjnych. A skoro już odpaliłem te awaryjne, zwróćcie uwagę, jak brzmi dźwięk kierunkowskazów w tym aucie, ponieważ nie jest to standardowy przerywacz, tylko posłuchajcie. Jest to dźwięk ostrzegawczy, taki specjalnie jakby generowany. Boczki drzwiowe, ładne, że są obłe, w miarę sympatyczne. Połączenie skóry, plastiku brzydkiego i blachy, żeby też samochód nie był za ciężki. Nie ma tutaj co za bardzo deliberować. Elektryczne szyby, elektryczne lusterka, pełen wypas. Ponieważ całe auto jest mocno jajkowate, to tych takich jajek, takich jak, y, przycisk od awaryjnych jest dużo. Jajkiem jest też na przykład lampka oświetlenia wnętrza, jak widzimy. Jajkiem są przyciski od niej, ale najfajniejszy jest elektryczny, proszę ja was, szyberdach, który też jest typowy dla wersji Initiale Paris. Można by nawet się pokusić o stwierdzenie, że jest to nieomalże faltdach, albo, bo zobaczcie, że z tyłu również mamy przeszklony dach. No może nie faltdach. Teraz najciekawsze, myślałem, że to był przycisk od lampki. Okazuje się, że lampkę się przyciska, żeby ją włączyć.
Natomiast tu mamy przycisk od zamka centralnego, bo zaryglował mi się zamek centralny, jak to przycisnąłem. Nie wpadłbym na to, ni chuja. Kolejna dziwność jest taka, a w sumie jest to genialne i pomysłowe ze strony Francuzów. Otóż kanapy tylnego rzędu można przesuwać do tyłu i do przodu, żeby powiększyć przestrzeń bagażową. Z tego co widzę, teraz są na maksa wsunięte do przodu, ze względu na to, że leżą tam jakieś opony. Także średnio mogę sprawdzić, jak się siedzi z tyłu. Chociaż można się domyślić, że cudów nie ma, że też teraz tego nie przestawię, ale zajebiste jest to, że wpadli na coś takiego jak przesuwana tylna kanapa, żeby powiększyć bagażnik. Kolejna ciekawostka dla większej wygody, zobaczcie. Zagłówki mają tutaj takie śmieszne wypustki, których obsługi trochę nie rozumiem, żeby było wygodniej i można było się wygodniej tutaj, prawda, oprzeć. A, po prostu się je przesuwa. Teraz kolejna ciekawostka, ze względu na to, że kanapa jest przesuwana, zobaczcie, półka bagażnika podnosi się razem tutaj z klapą. Tu widzę, że coś się wypięło, ale zwróćcie uwagę, że to się podnosi razem z klapą, a nie jest mocowane do tylnych foteli. Tutaj mamy już, jeśli się nie mylę, siedemdziesięciopięciokonny wariant silnika jeden dwa szesnastozaworowy, jeden z os- ostatnich tych wariantów. Jest to silnik nowoczesnej konstrukcji, jeśli dobrze pamiętam, aluminiowy z wałkiem rozrządu w głowicy. Oczywiście ustawiony poprzecznie, napęd na przód. Zobaczcie też, jak to jest wszystko pięknie tutaj upchnięte pod maską, żeby jak najmniej silnik zabierał przestrzeni, a jak najwięcej było dla pasażerów. Silniki te były dość udane, nie miały jakichś większych problemów, przynajmniej się o nich nie słyszało, nie były może idealne. Nie pamiętam teraz oznaczenia, bo jakieś z G napiszę wam tam gdzieś na dole, bo wiecie, na odpierdol robię filmy, więc oczywiście nie sprawdziłem po prostu niestety, więc chuj mi w dupę. Piękne jest też to, że pomimo tego wszystkiego, pomimo tego, jak to jest mało miejsca, udało się na przykład upchnąć właśnie klimatyzację, wspomaganie czy inne takie bajery. Chociaż nie wiem, czy jest tu wspomaganie w sumie. Nie sprawdziłem nawet. Pewnie jest. No i widać też, że mamy już tu lata dwa tysiące, bo pojawiła się taka plastikowa osłona górna silnika. Nie wiem, o co z tym chodzi, że może to jest bardziej estetyczne. Moim zdaniem prawdziwe dekle zaworowe wyglądają lepiej niż te pierdolone, kurwa, nie wiadomo po co, plastikowe osłony. No ale co kto lubi, widocznie klienci wolą takie gówno. No dobrze, a jak się jeździ wspaniałym Renault Twingo? Pierwsze, co mnie zawiodło, to ten wybierek biegów, który kurwa lata jakby po prostu... No jest taki jeden żart, ale tutaj on wymaga powiedzenia o pewnej grupie etnicznej. A ja nie chcę spaść z rowerka na YouTubie, więc powiem, że po prostu lata jak smród po gaciach, kurwa. Jest bardzo dziwny i taki niezbyt precyzyjny. Nie wiem za bardzo, kiedy mam bieg, kiedy mam luz, bo... Zobaczcie, to jest wbity bieg, nie?
Dobra, nie, bo mnie bo jeszcze właściciel zobaczy, że mu rozpierdalam wybierak. No ale tak, wybierak dwa na dziesięć. Dobrze. Światełka mamy włączone, widzimy to pięknie tutaj na naszej konsoli. Można sobie poprzełączać tutaj w śmieszne przyciski, żeby się zapaliło więcej kontroli. Zobaczcie, jak fajnie. Choinka na desce, kurwa, święta coraz bliżej. No, dobrze, jedziemy, tylko wyprzedzimy panią z psem. Nawet dwoma psami. W ogóle to jest śmieszne, ale nie wiem, czy wiecie, jesteśmy bardzo blisko centrum Warszawy w tym paskudnym miejscu. Pozrzędziłem na wybierak, ale jeśli chodzi o działanie pozostałych mechanizmów, one mają taki ładny klik. One naprawdę zachowują się bardzo fajnie, przyjemnie, poprawnie, są takie solidne. Nietypowo dla francuskiego samochodu one są solidne. Nie. Jak na samochód miejski, w którym w wielu miejscach otacza nas po prostu zwykła blacha. Tu też nie mamy specjalnie wyciszenia, no bo dach przecież jest przeszklony. Naprawdę nie jest to jakoś bardzo głośno. Oczywiście cudów nie ma, o parking depozytowy chyba. Czy nie? Tak. Oczywiście cudów nie ma, ale naprawdę jest to przyjemny temat. Zawieszenie. Zawieszenie jest dosyć miękkie, ale nie przesadnie miękkie. Jest to tak, że można generalnie być pewnym tego samochodu, że on będzie jechał całkiem cywilizowanie, tak można by powiedzieć. Poza tym, co ważne, jest kurwa wygodny. Naprawdę pozycja za kierownicą jest bardzo łatwa do osiągnięcia, w tym nawet dla osób wysokich. W małym aucie to też świadczy o tym, że faktycznie został on całkiem przemyślany. No zobaczcie, jakie prestiżowe bloki tuż obok kurwa tego rozpierdolu. Jestem wielkim fanem. A tam obok widzicie pustostan rozjebany. Piękna sprawa. Dobrze, ciśniemy sobie dalej. Osiągi są niezłe. Te siedemdziesiąt pięć koni w tej wielkości aucie wystarcza zupełnie. Powiedziałbym, że nie potrzeba więcej. Nie wiem na chuj komu więcej. Nie, bo znowu tam potem będą pisać, że jako złomniku, że kurwa nie stać cię na mocniejszy samochód, dlatego y, mówisz, że nie, nie, nie trzeba mieć bardzo dużo mocy. Tak szczerze, na drogi publiczne wcale nie trzeba mieć kurwa dużo mocy, bo dużo mocy to się głównie przydaje do tego, żeby łamać przepisy. A jeśli chcesz jeździć zgodnie z przepisami, to, to naprawdę nie trzeba mieć chuj wie ile. A jak wiadomo, jeżdżenie zgodnie z przepisami jest super fajne i dla prawdziwych mężczyzn, a tylko miękkie fiuty muszą pokazywać swoją dominację poprzez jeżdżenie niezgodnie z przepisami. Tak, wiem, ja też czasem łamię przepisy, ale nigdy nie powiedziałem, że jestem aż takim samcem alfa.
Co tu więcej powiedzieć? Ten samochód jest bardzo taki zwykły i udany, w sensie z udanymi samochodami, które są, których naprawdę wszystko jest przemyślane, trudno jest coś więcej opowiedzieć. No mogę powiedzieć, że co? Układ kierowniczy wystarczająco responsywny, siedzi się dość wysoko, to też, widoczność jest zajebista. Zwróćcie uwagę, jak nisko schodzi ta szyba tutaj. Dużo niżej niż przy desce, dzięki temu, dzięki czemu ja widzę prawie jakbym mógł dotknąć tam asfaltu. Za to też można dać tutaj jakieś lekkie propsy. Generalnie muszę powiedzieć, że gdybym nie, gdybym potrzebował auta miejskiego, a nie potrzebuję specjalnie, no to muszę powiedzieć, że to byłby naprawdę dobry wybór ten samochód. A już zwłaszcza w latach dziewięćdziesiątych, jeśli porównałem nawet z Cinquecento, wiadomo, to jest egzemplarz późniejszy, tak? Ale porównując to z Cinquecento, Cinquecento, pomimo tego, że jest bardzo dobrym samochodem, jest jednak trochę troglodytą przy tym. Oczywiście był też odpowiednio tańszy, więc wiadomo, coś za coś. No ale tak. Jest to generalnie samochód bardzo po prostu udany, ładny, sympatyczny, taki fajny, dziecięcy. Nie straszy dzieci, nie jest taki kurwa agresywny jak te współczesne auta. Teraz wszystkie auta muszą wyglądać, jak chciały ci spuścić w pierdol. Widocznie ludzie mają po prostu za mało adrenaliny, więc muszą czuć adrenalinę, patrząc się na swój samochód, no. Chuj wie. Jak kurwa dwanaście godzin zapierdalają w korpo, jedyny rodzaj adrenaliny, jaki się zdarza zobaczyć, to kurwa kiedy ich szef opierdala, ale za to już agresji nie mogą wobec szefa okazać, bo ich wypierdoli, no to przynajmniej ich agresję będzie pokazywał samochód. Takie tutaj rozkminy socjologiczne, takie głupie moje pierdolenie na koniec odcinka. To tyle na dzisiaj. Generalnie chciałem wam tylko powiedzieć dwa ogłoszenia parafialne. Jedno jest takie, że Instagram zaczął trochę bardziej działać, to możecie sobie wejść na niego, na mojego Instagrama, macie link w opisie. No a drugie, no to wasz, no to oczywiście mój ulubiony link, kurwa, do świętego cashbacku. Jedyny taki zobacz cashback w opisie, tutaj kliknij to. No i tyle.